Może to jest Sławkowski, przykład.
No i tak, witamy w nowym odcinku w Tatrach Słowackich. Urlop 2001, 2021.
<laughs> Jeden, o piękna i młoda byłam wtedy.
O, Jezu, miedwiedź z tyłu.
Ej, oby tylko drewniany się nam trafił.
No i tak, walczyliśmy ze sobą, ale bo padało, padało, ale idziemy tam, co za naszymi plecami na ten szczyt o nazwie
Oby.
Skrajne Solisko.
Potwierdzam. Jeszcze tam. I oto jesteśmy. Weszliśmy na pierwszy szczyt naszego wjazdu. Przednie Solisko, tak?
Przednie Solisko. Na rozmów.
Muzyka gra. Może będzie ją słychać. Jest dosyć wietrznie i się chmurzy, więc w fotliczku i spadamy. Są szarany, są soliska, tam w oddali jest kończysta, a za nami idiotami jest podróży cel. Rozpoczynamy dzień drugi. Pogoda się popsuła. Czekamy na autobus.
No popsuła się, bo widoków żadnych nie ma, zostawiły wszystkie.
Czekamy na autobus, jedziemy do Tatrzańskiej Jaworzyny i przejdziemy się Doliną Zadnich Koperszadów. No.
Hello! Dzisiejszą wycieczkę rozpoczynam w miłym, doborowym towarzystwie światowym wręcz, bo oto przed Państwem taki gość, co ma czapeczkę jak Max Verstappen.
Zgadza się.
Marunio jeszcze nie wymyśliłam na niego, skąd pochodzi, ale czasami gada, jakby był z Węgier.
Ale nie mam takiej czapeczki.
No i ja, Ślązaczka, mówię tylko po śląsku.
Ahoj. No i idziemy tutaj na Kopskie Sedlo. A 3 godzinki zrobimy to w jakieś półtorej, bo mamy sandały.
I skarpety.
Nie, tu to się wytnie.
Ja, jeszcze ja, jeszcze ja.
Życzymy sobie codziennie takich szlaków jak dziś. Marów.
Codziennie tu będziemy przyjeżdżali.
So we act as if we just don't care. And no, we were never meant to see that we're running out of air. Our enemies, we drive them overseas. For you and me.
I po 3 godzinach z groszem doszliśmy na przełęcz Kopskie Sedlo i pięknym szlakiem trawersującym zbocze Bujaczego Wierchu, wędrującym ponad doliną Zadnich Koprszadów.
Potwierdzam.
Było prześlicznie. Takich szlaków nam trzeba.
We were never meant to be, so we act as if we just don't care. And no, we were never meant to see that we're running out of air.
Jak to?
Każą iść.
Tobie też każą iść?
Też każą iść.
A idziemy dzisiaj na szczyt Koprowy. Jeszcze mamy do pokonania jakieś 900 metrów w górę. Około 3 godzin. Jak nam dobrze pójdzie, to w 1,5 godziny to zrobimy. Film.
Ahojcie. Jak zwykle trzeci raz tu jesteśmy, czy czwarty jak niektórzy. Pogoda identiko, kopiuj wklej. Widoki aż miło. Pizda jak zawsze.
I po rozważaniach wszystkie za i przeciw żeśmy obmyślili.
Że jesteśmy przeciw.
Postanowiliśmy, że
Wracamy!
Potwierdzam. <laughs>
no to i ja też.
Rozpoczynamy kolejny dzień naszej wyrypy. Dzisiaj wędrujemy na Małą Wysoką, która jest za tym pięknym budynkiem.
Amok.
Strasznie się zmęczyłam na podejściu.
Ja zdyszę cały.
Ale w sumie na tej stronie zawsze
Jesteśmy już nad Wieliczku, Stawiczku, Długiczku. Idziemy na polski Grzebiczku.
Dalej poprawić?
A teraz jesteśmy tutaj, piękne widoki dalej.
strasznie.
Krasnie. O, Gierlach.
I nawet jest lód.
O, idziemy tamok. Tutok. Tutok tamok.
Pokaż.
Jak tam?
Fajnie. Bardzo ładnie tu jest.
Fajnie, fajnie, potwierdzam.
Ja też potwierdzam.
Ja też potwierdzam.
Widoki są, pogoda jest, forma jest, siły są, chęci są.
Sam pląc też jest.
No, ja potwierdzam.
Co potwierdzasz? Fajnie było, tylko te piargi na górze trochę dają w kość. Trochę wspinaczki. Ale widoczki wszystko rekompensują.
Potwierdzam.
Jeszcze raz.
Potwierdzam.
Siła w narodzie nie ginie.
Nie potwierdzam.
Dziś idziemy
<laughs> Nie potwierdzam.
na szeroką Przełęcz Bielską.
To jest.
Tamok Tubdok.
Jest tu ok tam. Tam, o.